Witaj na kanale Solverize. Rozwiążemy teraz takie zadanie. Liczby pierwsze p i q, p jest różne od q, są pierwiastkami wielomianu w od x to się równa 2x do trzeciej dodać bx kwadrat dodać cx minus 10, gdzie b i c są liczbami całkowitymi. Zapisz wielomian w od x jako iloczyn trzech wielomianów stopnia pierwszego. No to po pierwsze zauważ, że możemy sobie zanotować zgodnie z treścią zadania, że b i c są liczbami całkowitymi. Poza tym p i q są liczbami pierwszymi, liczby pierwsze, a liczby pierwsze, jako one się różnią od siebie, jako liczby naturalne, no też są całkowite i możemy skorzystać z twierdzenia o całkowitych pierwiastkach wielomianu, o współczynnikach całkowitych. Długa nazwa tego twierdzenia. W każdym razie wszyscy wiedzą, o co chodzi. Chodzi o dzielniki tego wyrazu wolnego, dziesiątki czy minus dziesiątki. Mianowicie te liczby p i q muszą właśnie należeć do zbioru tych dzielników dziesiątki wyrazu wolnego na podstawie tego twierdzenia. Dzielniki dziesiątki czy też minus dziesiątki to będą plus minus 1, plus minus 2, plus minus 5 albo plus minus 10. I teraz bardzo łatwo jest powiedzieć, ile mamy liczb pierwszych w tym zbiorze. No tylko dwie. I te właśnie liczby p i q muszą być takimi liczbami, mianowicie dwójką albo piątką, czy też i piątką. Nie chcę tutaj przypisywać, która jest P, która jest Q, bo to zupełnie nie ma znaczenia. Natomiast W od 2 równa się 0 i W od 5 równa się 0. No i teraz po prostu podstawiamy sobie do tego wielomianu dwójkę. 8 razy 2 będzie 16, następnie plus 4b, plus 2c minus 10 to się równa 0 i podstawiamy sobie też piątkę, 125 razy 2 to będzie 250, dodać 25b, dodać 5c i minus 10 to się równa 0. Mamy taki układ równań, tu sobie podzielimy przez 2, tu sobie podzielimy przez 5, żeby uprościć. No i wychodzi nam coś takiego, 2b plus c to się równa. Tu było 16 minus 10, czyli 6, więc z drugiej strony minus 6, ale na 2 podzielone to będzie minus 3. Tutaj też dzielimy sobie przez 5, czyli mamy 5b dodać c, to się równa. Tu było 240, więc tu będzie z minusem, ale jeszcze na 5 to będzie minus 48. No i teraz możemy sobie na przykład odjąć te równania stronami, no to mamy minus 3b to się równa 45. Podzielimy sobie przez minus 3 i otrzymamy oczywiście, że b to jest minus 15. W takim razie c to będzie, no jak tutaj będzie minus 30, tu będzie plus 30, no to mamy 27. I w tym momencie mamy obliczone b i c i możemy sobie zapisać postać wielomianu w od x. W od x to się równa 2x do trzeciej i tu będzie minus 15x kwadrat, dodać 27x, odjąć 10. Mamy polecenie, żeby zapisać wielomian w jako iloczyn trzech wielomianów stopnia pierwszego, czyli po prostu rozłożyć go maksymalnie na czynniki liniowe. To jest związane z pierwiastkami, tak wynika z twierdzenia Bezuta, no bo jeżeli 2 i 5 są pierwiastkami tego wielomianu, to on jest podzielny przez dwumiany x minus 2 i x minus 5. Ja teraz podzielę go Stosując schemat Hornera i tak dosyć szybko podzielę mianowicie jakby prawie że dwa naraz, albo tak jedno po drugim bardzo szybko. Mianowicie stworzymy sobie tutaj taką tabelkę, gdzie najpierw podzielimy przez x minus 2. No to wpisujemy sobie tutaj wyniki, tu będzie dwójka, 2 razy 2, 4, odjąć 15 to jest minus 11, minus 22 dodać 27 to jest 5, 10 odjąć 10 to jest 0, tu zawsze powinno wyjść 0. I teraz tak, przedłużamy sobie tą tabelkę po to, żeby wykonać od razu drugie dzielenie. Tylko to będzie dzielenie teraz takiego wielomianu tutaj tego ze współczynnikami na zielono, czyli wielomianu kwadratowego. Podzielę go przez x minus 5. Czyli tak, spisuję sobie dwójkę, 2 razy 5 jest 10, minus 11 jest minus 1. 5 razy minus 1 jest minus 5, dodać 5 jest 0 i to już jest reszta. A wynik jest taki krótki tutaj, dlatego że tak, tu był wielomian stopnia trzeciego, można powiedzieć, że to były jego współczynniki. Tutaj jest wielomian stopnia drugiego, to już jest krótszy. No a tutaj poprawię, że to była piątka, a tutaj już jest wielomian stopnia pierwszego. I dlatego teraz zapiszę odpowiedź, czyli zapiszę wielomian w jako iloczyn trzech wielomianów stopnia pierwszego. Jednym będzie x minus 2, ten dwumian, przez który najpierw dzieliłem, potem będzie x minus 5, a na końcu będzie wynik całego dzielenia, to znaczy 2x minus 1. To jest już wielomian stopnia pierwszego, bo podzieliłem dwukrotnie przez dwumian. Może się ktoś zapytać, czy można, nie wiem, stąd wyciągnąć dwójkę, napisać dwójkę z przodu. Otóż nie, bo zauważ, że jeżeli napiszesz w od x to się równa 2 razy x minus 2 razy x minus 5 razy x minus 1 druga, to niby to jest dobrze napisane, tylko że nie wypełnia niestety polecenia zadania. Polecenie jest takie. Zapisz wielomian w od x jako iloczyn trzech wielomianów stopnia pierwszego. No po pierwsze tutaj <laughs> mamy cztery czynniki i jeden z tych czynników jest wielomianem stopnia, ale zerowego, bo liczba 2 może być uważana za wielomian stopnia zerowego i to nie wypełnia polecenia zadania. Pamiętaj, żeby na maturze bardzo dokładnie czytać polecenia i wykonywać je według tego, co jest napisane, bo inaczej jeśli wykonujesz jakoś po swojemu, no to jest to traktowane jako niezrozumienie polecenia i niezrealizowanie tego, co trzeba. Dziękuję Ci za oglądanie tego filmu. Zapraszam do kolejnych.